Na Pawła. Raz za Jowami, dwa, że to jest osoba niepartyjna. Ostatnio tak z ciekawości weszłem na Bytom, nie wiem, czy ktoś tu jest z Bytomia, i patrzyłem, Paweł był na manifestacjach, wtedy parę, tą wielką manifestację w Bytomiu i popatrzyłem, ile miał ma poparcia w Bytomiu, więc był na trzecim miejscu, że tak powiem. Przegrał drugie miejsce osiemdziesięcioma trzema y, głosami na cały Bytom. No to jest jeden taki duży wieżowiec. Miał kilka nawet pierwszych miejsc i to nie osoby jakieś tam, że tak powiem, tylko głównie osoby z centrum, czy właśnie tam przy kopalnianych, gdzie chcą, y, chcieli zlikwidować kopalnię. To oni głosowali na Pawła. Dlaczego? Bo mają dość partii, dość PiSu i dość Platformy. I to oni głównie dlatego głosowali. To są też nasi będą wyborcy. Nie możemy o nich zapomnieć, nie tylko są Jowy.
Tak, tak, tak.
Dziękuję.
Dobra, ja tylko chwileczkę chciałem podsumować. Jeszcze, je, jeszcze jeden głos? Dobra, jeszcze jeden głos.